Myślę, że wszyscy w naszym życiu chcemy doświadczać mocy Pana Boga. W tym odcinku dowiemy się tego, ze Słowa Bożego oczywiście. Co jest taką najważniejszą cechą człowieka, który mocy Bożej w swoim życiu może doświadczać? Jak do tego dojść? Praktyczna wskazówka w dzisiejszym Kwadransiku ze Słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze Słowem. Cieszę się, że jesteście i że możemy wspólnie w kolejnym dniu głosić Słowo Boże. Jestem w tym momencie w stawie gudzie, kiedy nagrywam ten odcinek, bo nagrałem jeden w przód, ale fizycznie jestem jeszcze w Niemczech, gdzie na forum charyzmatycznym głosimy Słowo Boże wspólnie z księdzem Łukaszem Celińskim. Także wierzę, że będą z tego bardzo dobre owoce i będzie się naprawdę czym z Wami dzielić w kolejnych odcinkach. A a jest ten odcinek takim kolejnym z odcinków, które bardzo lubię, bo są praktyczne, są konkretne i mówią do naszego życia duchowego rzeczy, które są przydatne, bo o to, o to chodzi tak naprawdę w tej serii o to chodzi w, w tych naszych odcinkach w tych naszych kwadransikach by nie tylko poszerzać i pogłębiać gdzieś swoją wiedzę, nie tylko mieć Biblię w ręku coraz częściej, choć też to bardzo ważne, ale by być jak to święty Jakub mówi wykonawcą słowa, a nie tylko słuchaczem. I dzisiaj chciałbym, byśmy zaczęli od pierwszego czytania, które, które znajdziemy w kościele, później skończymy na Ewangelii, bo chcę wam też pokazać, jak często Biblia odpowiada na pytania, które wcześniej zadała. Biblia, to znaczy jak Stary Testament stawia pewne kwestie w takiej nie do końca jasności, a odpowiada na nie Nowy Testament, to jest bardzo ważna zasada też w czytaniu Słowa Bożego, żeby wiedzieć, że Słowo Boże, jeśli zadaje jakieś pytania i daje pewne zagadki, to również to Słowo na nie nam odpowiada. I chciałbym, byśmy wspólnie zaczęli od Księgi Wyjścia. Jest to fragment z 34. rozdziału Księgi Wyjścia, od 4 do 9 wersetu. I chciałbym, byśmy wspólnie przeczytali najpierw to, co jest tutaj napisane. Mojżesz wyciosał dwie tablice kamienne jako pierwsze, a wstawszy rano, wstąpił na górę. Jak mu nakazał pan, i wziął do rąk tablice kamienne. A pan zstąpił w obłoku, i Mojżesz zatrzymał się koło niego i wypowiedział imię Jahwe, czyli imię Boga. Nadszedł pan przed jego oczyma i wołał: Jachwe, Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność, zachowujący swą łaskę w tysiączne pokolenia, przebaczający niegodziwość, niewierność, grzech. Lecz nie pozostawiający go bez ukarania, ale zsyłający kary za niegodziwość ojców, na synów i wnuków, aż do trzeciego i czwartego pokolenia. I natychmiast skłonił się Mojżesz aż do ziemi i oddał pokłon, mówiąc: Jeśli darzysz mnie życzliwością, panie, to proszę, niech pójdzie pan pośród nas. Jest to wprawdzie lud o twardym karku, ale przebaczysz winy nasze i grzechy nasze i uczynisz nas swoim dziedzictwem. To jest długi fragment, który pewnie ma w sobie bardzo wiele symboliki, bardzo wiele treści, i tak naprawdę mówi on o tym, kiedy Mojżesz wstępuje na górę, to znaczy, idzie się modlić, idzie spotkać się z Panem, trzymając w ręku tablicę przykazań, tablice kamienne, e, przywołał imienia Pana, przywołał imienia Jahwe, co to już w ogóle jest pewną taką symboliką pewnych etapów modlitwy, kiedy najpierw trzeba wejść na górę, kiedy trzeba najpierw utrudzić się trochę, żeby stanąć przed Panem na modlitwie. To już w naszym życiu też na co dzień tego doświadczamy, że żeby się pomodlić, to trzeba naprawdę się natrudzić, żeby zamknąć za sobą drzwi, żeby znaleźć czas w tym całym pośpiechu, w tej całej gonitwie. I kiedy w końcu zaczynasz się modlić, przychodzi moment, kiedy przyzywasz imienia Pana i kiedy przyzywasz Jego imienia, dochodzimy do tej drugiej części modlitwy, kiedy to już sam Bóg przychodzi w swojej obecności, kiedy spędzasz z nim czas. To są naprawdę bardzo symboliczne treści. I kiedy Bóg przychodzi, on przedstawia się Mojżeszowi. Przyzywa swojego imienia i mówi o swoim imieniu, mówi Jahwe Jahwe. Potem zaczyna przedstawiać się Mojżeszowi, mówiąc mu jaki jest Miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność. I kiedy czytamy te rzeczy, to myślę, że robi nam się ciepło na sercu, że Bóg jest bogaty w łaskę, wierność, zachowujący swą łaskę w tysiączne pokolenia, przebaczający niegodziwość, niewierność i grzech. I w pewnym momencie dochodzimy do tekstu, który może być dla nas niezrozumiały, który może być dla nas trochę sprzeczny z tym, co do tej pory usłyszeliśmy. I wiele razy zastanawiamy się, jak to mamy rozumieć, bo Bóg mówi o sobie, lecz nie pozostawiający go bez ukarania, ale zsyłający kary za niegodziwość ojców na synów i wnuków, aż do trzeciego i czwartego pokolenia. Z jednej strony Bóg się przedstawia jako ten, który jest pełen miłości, litości, miłosierny, a z drugiej strony czytamy o nim, że jest zsyłający kary za niegodziwość ojców na synów, wnuków, aż do trzeciego, czwartego pokolenia. I kiedy zastanawiamy się, jak to rozumieć, przychodzi do nas z odpowiedzią dzisiaj, co nie jest przypadkiem, słowo z Ewangelii według świętego Jana z trzeciego rozdziału, to jest trzeci rozdział szesnasty, osiemnasty werset. I to jest coś, jak Bóg chce, abyśmy rozumieli. To jest fragment, który chce wytłumaczyć nam ten Stary Testament. Jak to Bóg karzący? Jak to za grzech jest kara na ojców, synów, wnuków? Jak to w ogóle jest możliwe przy całej miłości i dobroci Pana Boga? I Stary Testament warto jest też to wiedzieć zanim zacznę czytać, że jest cieniem przyszłości, jak to było napisane w bodajże w Lisie do Hebrajczyków. Kiedy czytamy Stary Testament, widzimy jak trochę jak za zasłoną widzimy jak w cieniu, jak w takim um, jeszcze nie do końca jasnym obrazie, to Nowy Testament w Jezusie Chrystusie objawia nam pełnie, objawia nam jasno, e, jaki jest Bóg i tłumaczy nam to, co niezrozumiałe ze Starego Testamentu. Więc jest napisane w Ewangelii Jana 3, 3, rozdział 16, 18, tak. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął. Ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, by świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, już nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. W tym się przejawia Ewangelia, dobra nowina o, o Jezusie Chrystusie, że Syn Boży Jezus Chrystus przyszedł na świat. Do świata, który jest pogrążony w grzechu, pogrążony w mroku, pogrążony w ciemności, pogrążony we własnych nieprawościach, za które, jak czytamy w Księdze Wyjścia i czytamy w Słowie Bożym, za grzech należy się kara i śmierć. Grzech, em, w liście do Rzymian też to czytamy, że za grzech karą jest śmierć. I, em, I spotykamy w naszym życiu się właśnie z taką sytuacją, kiedy wiemy, że jesteśmy grzesznikami. Kiedy wiemy, tak jak słowo Boże nam mówi, że wszyscy zgrzeszyli i wszyscy pozbawieni są chwały Bożej, ale po to właśnie przychodzi Jezus Chrystus, by On jako Sprawiedliwy wziął wszystkie nasze niesprawiedliwości, wszystkie nasze bezwstydne czyny, wszystkie nasze nieczystości, brudy, wszystko czego się dopuściliśmy, i umiera na krzyżu jako Sprawiedliwy za niesprawiedliwych, jako Czysty za tych pobrudzonych grzechem. I czytamy w Słowie Bożym, że on sam, stając się grzechem na Krzyżu, zniszczył ten grzech w swoim ciele, kiedy umarł na Krzyżu. Aby każdy, kto w niego uwierzy, mógł mieć czystą kartę. Aby każdy, kto w niego uwierzy, by nad nim już nie ciążył ten, ten grzech, nie ciążyła wina, nie ciążyły jego przeszłe czyny, ale by w Chrystusie mógł zostać oczyszczony. I w Apokalipsie czytamy, że w niebie są ci, którzy obmyli swe szaty w krwi Baranka. Nic innego nie zmywa naszych win, nic innego nie zmywa naszych grzechów, nic innego nie jest w stanie sprawić, że będziesz czysty, wybielony, odświeżony jak tylko krew Jezusa Chrystusa i wiara w Jego ofiarę. Jeśli przyjmiesz te ofiary, jeśli uwierzysz w Jezusa i przyjmiesz Jego zbawienie, będziesz oczyszczony z swoich win. Dlatego to, co mówi Stary Testament, jest prawdą. Że za grzech należała się śmierć, ale to Syn Boży ją poniósł, aby każdy, kto w Niego wierzy, mógł być wolny od tej śmierci. I to jest coś niezwykłego. Tak tłumaczy nam dzisiaj Nowy Testament, to, to co jest zapisane w księdze wyjścia, Jezus bierze na siebie nasze nieprawości, byśmy my mogli być wolni. I wtedy i Stary Testament i Nowy Testament tworzą całość, która jest prawdą. I drugą myślą, którą mam, kiedy czytam ten fragment, ten, ten, ten opis Mojżesza i opis jego modlitwy, zobaczcie, co się dzieje z Mojżeszem. Kiedy Mojżesz spotyka Pana, kiedy Pan mu się objawia, kiedy to już jest ten obraz głębokiej modlitwy i tak naprawdę uwielbienia, bo Mojżesz upada na twarz. Chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na ten, na ten gest. Kiedy Mojżesz upada na twarz, bo przed nim jest Pan. Przed Nim jest Jahwe, który objawia Mu kim jest, objawia Mu swoją chwałę. To jest w ogóle odpowiedź na modlitwę Mojżesza. Panie, objaw mi swą chwałę. I Pan objawia chwałę Mojżeszowi, objawia Mu jaki jest. To jest doświadczenie chwały, kiedy Bóg Ci się przedstawia, chwały Boga. On upada na twarz w uwielbieniu i w geście uniżenia. I to jest coś, na co chciałbym zwrócić, jako taką drugą myśl, naszą uwagę. Że uwielbienie Boga jest najlepszą lekcją pokory i bojaźni, którą, o którą prosi nas Pan Bóg. W wielu miejscach w Słowie Bożym czytamy, w Księdze Mądrości na przykład, bojaźń Pana początkiem mądrości. U wielu świętych, ale i w Słowie Bożym czytamy, że pokora jest czymś, co podoba się Panu, i tylko człowiek pokorny może doświadczać chwały Boga w swoim życiu. Więc, co zrobić, żeby być człowiekiem pokory? Co zrobić, żeby być człowiekiem, który ma w sobie bojaźń Bożą? Bądź człowiekiem uwielbienia. Bądź człowiekiem, który uwielbia Boga. Tak jak Mojżesz, który idzie się modlić, kiedy przyzywa imienia Pana, robi to. W sposób bardzo świadomy, i później, kiedy Bóg przychodzi, on upada na twarz i uniża się przed Panem. Zawsze to jest obraz naszej modlitwy. Kiedy Bóg przychodzi na modlitwie, kiedy doświadczamy go, kiedy zaczynasz doświadczać Jego chwały, Jego pokoju, to było wiele razy takie moje doświadczenie modlitwy, kiedy Bóg objawiał się w swojej chwale, kiedy Bóg przychodził na modlitwie i miałem tego doświadczenie. Pojawiała się we mnie bojaźń przed nim. Pojawiało się przede mną takie uniżenie, i ja naprawdę nawet nie chciałem podnosić wzroku ku górze, bo czułem się tak mały. Tak mały. To była lekcja pokory, to była lekcja bojaźni. I po takim doświadczeniu Boga, ty już nigdy nie jesteś taki sam. Tak naprawdę, najlepszą lekcją pokory jest doświadczanie Boga w Jego chwale na modlitwie. Wtedy On jest wielki, a Ty się uniżasz. To jest doświadczenie, które nosił w sobie Jan Chrzciciel. Chwały Boga. Po czym to możemy poznać? Bo mówi, to jest czas, żebym ja się uniżał, a żeby on był wywyższony, on by był wielki, a wtedy ja jestem uniżony. To jest to, co widzimy w życiu Maryi. Ona nosiła chwałę Boga, doświadczyła chwały Boga. Po czym możemy to poznać? Po jej hymnie Magnificat. Jej pierwszą reakcją na doświadczenie działania Boga, chwały Boga w jej życiu jest to, że ona Go wywyższa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się Duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. E i to jest hymn, który mówi o uwielbieniu Boga i o uniżeniu człowieka. Człowiek, który wielbi Boga, jest człowiekiem, który żyje w pokorze, jest człowiekiem, który żyje w bojaźni, w uniżeniu przed Panem, a później przed drugim człowiekiem. Więc jeśli będziemy prawdziwie ludźmi uwielbienia, to znaczy, jeśli to nie będą jedynie piosenki na naszych, Ustach, że śpiewamy Panu chwałę, a tak naprawdę życie jest innym życiem. Jeśli prawdziwie pozwolimy, by Bóg był w naszym życiu na pierwszym miejscu i te pieśni, które śpiewamy później na uwielbieniach, będą wyrazem tego, co dzieje się w nas, to zobaczymy chwałę Boga który będzie przychodził z mocą, a my będziemy się uniżać, my będziemy coraz mniejsi, a przez to będziemy zdolni do oglądania jeszcze większych dzieł Boga. Myślę, że to jest klucz do tego, by dzisiaj w Kościele oglądać chwałę Boga w sposób, w jaki w ostatnich latach tego nie widzieliśmy, w ostatnich wiekach być może tego nie widzieliśmy. Tylko naczynie, które jest pokorne, które nie zabiera przestrzeni Bogu, może unieść Jego chwałę i nie, nie zniszczyć się, nie, nie ulec E, pokusom nie ulec e, jakiejś presji i ciśnieniu, które się z tym będzie wiązało. Wierzę, że pokora i bojaźń przed Panem są kluczem, a i żeby je mieć, potrzebujemy stać się ludźmi uwielbienia. Dlatego chwała mu, dlatego nasze wspólne uwielbienie, nie dla naszej własnej chwały. Nie po to, żebyśmy my byli tam wywyższeni, wywyższani, wynoszeni na rękach ludzi. Jesteśmy tam po to, by podnieść nie jakiegoś człowieka wysoko, ale podnieść imię Jezusa i by podnieść cały ruch, by pokazać, co Bóg czyni w Polsce. Dlatego wierzę, że nie możecie tam zabraknąć i wierzę, że będziemy tam doświadczać niezwykłej chwały Bo Bożej, która przemieni nas w ludzi pokory, bojaźni i uniżenia przed Panem. I to, to jest coś, o co wołamy. I dzisiaj chcemy Cię, Panie, prosić o takie serca, chcemy Cię prosić o takie doświadczenie Ciebie, które uczyni nas małymi, nieponiżonymi w zły sposób, ale uniżonymi w dobrym tego słowa znaczeniu przed Tobą. Byśmy wiedzieli, że sami nic nie możemy, sami nic nie umiemy i nie potrafimy, ale że w Tobie możemy uczynić wszystko. Uczyń nas ludźmi chwały, uczyń nas ludźmi uwielbienia Ciebie, uczyń nas ludźmi, którzy będą nieśli Twoją chwałę daleko, tam, gdzie nas poślesz. Niech tak się stanie w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, widzimy się 7 czerwca na rynku w Krakowie pod Kościołem Mariackim. Będziemy mieli rozstawioną scenę i razem z Michałem Królem, z naszymi przyjaciółmi będziemy uwielbiać Boga, będziemy modlić się o uzdrowienie i będziemy modlić się o doświadczanie Bożej chwały. Proszę, módlcie się za mnie, bo wiele przede mną w tym miesiącu i w kolejnym również potrzebuje waszej modlitwy, żeby unieść to wszystko, co jest przede mną. Módlcie się za naszą wspólnotę. My modlimy się za was i naprawdę wspólnie twórzmy Boże dzieła. Dalej kontynuujmy zapraszanie na kolejne Chwała 8 lipca we Wrocławiu. Link do biletów jest w opisie. Liczę na Was, pomóżcie nam zapełnić stadion i wierzę, że um, naprawdę zobaczymy wielką chwałę Boga, która się objawia w następnym kwadransiku. Dam Wam znać, jak sytuacja, jak idą bilety i jak e, to wszystko się klaruje na ten moment. Niech Bóg Wam błogosławi. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia już wkrótce.